Życie się odmienia, człowiek nabiera pewności siebie, wie jak zjeść, wie co robić, żeby sobie nie zaszkodzić, a tu w programie uczę się wszystkiego. Nazywam się Magdalena Gałka, mam 48 lat, z zawodu jestem księgową. Wygląd, przede wszystkim wygląd, ociężałość straszna. No i takie zasiedzenie, no jak to za biurkiem, to tak co prawda szukałam jakichś ruchów, ale niestety to tak, no i te niezawodne SIBO, które mnie dopadło. <laughs> To wszystko poskutkowało, że szukałam czegoś, gdzie można i się poruszać, i dietetycznie, żeby mi też pasowało. No SIBO praktycznie już odeszło. No, jeszcze tam parę produktów muszę, gdzie odczuwam, ale już nie jest to w takim stopniu. No, wygląd już jestem zadowolona. <laughs> No i kondycyjnie też dużo lepiej, więc no, a dieta, no to wiadomo, to już prościzna. <laughs> Najbardziej dumna jestem z brzucha, chociaż jeszcze nie do końca, jeszcze chcę dopracować, ale chyba na tym najbardziej mi zależało. Bez treningu to tak już mam takie przyzwyczajenie, że codziennie praktycznie ten trening. Fakt, że tam czasami odpoczywam sobie, <laughs> już nie powiem, że codziennie, ale trening to musi być, ruch, ewentualnie jak nie ma treningu jest spacer, schody codziennie. <laughs> Więc tak, tu jest dużo, pewność siebie na pewno wzrosła. No, widzę, z jakim ciężarem zaczynałam, a z jakim teraz trenuję i gdyby nie to, że trzeba przekładać te hantelki, to pewnie jeszcze cięższe bym brała. <laughs>